Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. No, to jest taki, takie zdanie, które w pierwszej chwili wydaje się okrutne. Jak można nie pochować własnego ojca? Ale tym, którzy Jezusa słuchali, ten tekst nie wydawał się aż tak nadzwyczajny, bo przecież ci, którzy z nim chodzili, byli ludźmi Tory i oni znali dwa fragmenty Tory, które mówiły o takiej sytuacji. Księga Liczb w szóstym rozdziale mówi o, Naza- o Nazirejczykach. Mówi, że przynależność Nazirejczyków do Boga jest tego rodzaju, jest tak radykalna, że nie, do, nie wolno im dotknąć nigdy żadnych zwłok, także ojca, matki, braci czy siostry. I potem jest tekst Księgi Kapłańskiej, który odnosi się do arcykapłana i też mówi w ten sam sposób, że arcykapłan z racji na czystość, jaka jest od niego wymagana, nie może nigdy dotknąć żadnych zwłok, także matki, także ojca. Więc kiedy Jezus mówi w ten sposób, to wywołuje z ich serca, z ich umysłów te teksty, które mówią o szczególnym przynależności do, o szczególnej przynależności do Boga. Ta przynależność jest związana albo tak jak przy Nazirejczykach ze stylem życia, jeszcze ślubowanym Bogu, albo jest związana z funkcją, z urzędem, który przyjąłeś i który ma jakby wpisane w swoją tożsamość, nie? Radykalną przynależność do Boga. I no to jest słowo, które dzisiaj słyszymy skierowane do nas, nie? I ono nie wymaga od nas nieludzkich zachowań, ale pyta się o to rzeczywiście, jakie jest, jak radykalne jest pierwszeństwo Boga w naszym życiu. I potem tylko u Łukasza, bo u Mateusza to zdanie Jezusa kończy się właśnie, czy zawiera się tylko w, ty, w tym stwierdzeniu: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Koniec. U Mateusza jest taki zapis. A u Łukasza: a ty idź i głoś Królestwo Boże. A ty idź i głoś. Nie.
Nacisk jest na głoszenie słowa, na pilność, na wyjątkowość tej misji, jaką jest głoszenie słowa. I y, kiedy czytamy to w, w, w tej wersji Łukaszowej, to rozumiemy, że źródłem mocy naszego przepowiadania, źródłem mocy naszego przepowiadania, jakości, autentyczności nie, naszego przepowiadania jest radykalizm naszej przynależności do Boga.